Cześć, witajcie. Jeszcze nie idziemy po smoka, no niestety trudno się mówi, no bo jeszcze przed smokiem bym chciał, co ja tutaj chcę zrobić. Sam nie wiem, czego chcę. No chcę sobie trochę to miejsce ogarnąć, no bo to w ogóle źle nie wygląda. No dobrze, to w ogóle dobrze nie wygląda. Pomyliły mi się słowa. O, tutaj sobie pierwsze co zniszczę. No tutaj jeszcze rozumiem, będzie budowa się zaczynała. Tutaj chcę, aby mój dom powstał. Ale bym chciał tutaj trochę ogarnąć, no bo nie chcę, aby to tak cały czas wyglądało. Dlatego coś tam sobie ogarniemy. No, mam nadzieję, że po tym odcinku będzie to fajnie wszystko wyglądało. To całe moje miejsce, ta cała moja wyspa. No i zobaczę, jak to będzie wyglądać. No dobra, tutaj jeszcze mogę zostawić. Tutaj też, no bo <clears throat> tutaj też będzie dalej się powiększało. No to tutaj jeszcze nie będę poprawiał, ale na przykład patrzcie, tutaj sobie dwa klocki drewna leżą. <clears throat> No to po co? <clears throat> Oj, przepraszam. No i tutaj <clears throat> są położone jakieś bloki. No okej, tak może być. Enchant sobie mogę trochę przenieść. O. No dobra, to sobie wezmę tu. No i enchant na przykład sobie damy tutaj, czemu nie? <clears throat> O ja, jak ja was przepraszam, Jezu. Dobra, i to sobie zniszczę. O, teraz muszę uważać. O. No i tutaj możemy sobie dać po prostu, no, zwykły dirt albo coś innego może. Sobie tutaj dać. No dobra, myślę, że <clears throat> to, te no cegły endu, czy jak to w ogóle nazwać, te fioletowe, no to mogę sobie tak położyć i akurat mi wystarczyło. O, tutaj będzie symetrycznie. Jak tutaj mogę sobie na przykład stać dwa bloki, ale to już muszę zniszczyć. Ale w ogóle to nie wygląda za dobrze, no to jednak to sobie zniszczę i sobie dam normalną ziemię, o. No i tutaj trawa urośnie, więc nie muszę się martwić, no i od razu lepiej to wygląda. Ale najbardziej mnie zastanawia, gdzie to mam przenieść, no bo to dzisiaj ma zniknąć, no. To dzisiaj ma zniknąć normalnie. Ale już chyba coś mi świta w głowie, co mogę zrobić. Ale nie jestem do końca pewny, czy to będzie dobrze wyglądało.
Ale no myślę o jakimś niedużym magazynie. Dobra, bo jeszcze stracę ten kilof i co będzie wtedy? Będę musiał go naprawić w końcu. Dobra, nieważne. Co by dalej zrobić? No, może te drewno sobie zetnę. Dobra, mamy jakieś patyki, no to jeszcze potrzebuję żelazo. No i właśnie, będę musiał sobie to wszystko posegregować ładnie, no bo to w ogóle dobrze nie wygląda. No tutaj sobie skrzynie stoją w przejściu, a to powinno być zupełnie gdzie indziej. <clears throat> Dlatego dzisiaj takie małe, malutkie pomieszczenie wybudujemy. No i tam będę mógł przechowywać różne surowce, ale naprawdę na tej naszej wyspie jest bardzo wielka bida. <clears throat> No tak to nazwę. No i jeszcze dobrze, że mamy dwóch wieśniaków, no bo będą mogli się rozmnażać. O, tutaj mam jakąś siekierę. No i będę mógł no sobie zrobić farmę żelaza, no bo jest ogromna bida. No i jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia, no bo kiedy po prostu no zasadzę takie no pojedyncze drzewo no tropikalne, no to wtedy może wyrosnąć takie małe, ale kiedy się no te cztery tak <clears throat> posadzi, no i no to wtedy chyba wyrośnie takie duże. To mnie też zastanawia, ale chyba tak jest. Okej, dobra. Świerkowe drewno będzie dobrze pasowało do magazynu. No i nie wiem, czy użyć tropikalny, no bo mamy go mało, ale i tak mam mączkę kostną, no to trochę drzew mogę sobie zrobić i mieć nieskończone źródło drewna. A potem jak mi się ta mączka kostna skończy, no to znowu pójdę do Netheru, no i będę musiał co jakiś czas no, wchodzić do Netheru, no i szukać bloki kości. No tak w ogóle to są bloki tej mączki kostnej. W ogóle słabo ekran widać, jest tak jasno, no to ja zasłaniam rolety. Czy słyszycie jakiś dźwięk w ogóle? O, od razu lepiej, przepraszam, mógłbym to uciąć, ale tam już trudno. Nie wiem, czy nawet będę te filmy montował. Nawet nie, chyba. Nie wiem. Tylko może jak będę chciał coś uciąć, ale tego nie będę raczej montował. A po co?
Po co taki krótki, no długi film montować z One Blocka, tam w ogóle nie mam co robić. Może jedynie dam jakąś animację, subskrybuj, łapki w górę, no to zawsze daję. No to montuję prawie zawsze, no bo za każdym razem prawie daję animację, jakąś łapki w górę czy suba. No jak tam mi wygodnie, okej, dobra. <clears throat> No to teraz może powiększymy trochę naszą wyspę latającą i sobie zrobimy tak, o, w taki sposób. Mam nadzieję, że teraz nie wpadnę do otchłani. Patrzcie, tam coś spada na dół, ale ta postać nie, to są pszczoły, no właśnie, chciałem powiedzieć, że ta postać prawdopodobnie może latać, no to z nią nic takiego się nie stanie. O, tutaj i tutaj jeszcze na dwa bloki, może tutaj nawet zrobię na więcej, okej. <clears throat> Tak powinno wystarczyć, no i tutaj już tak nie mogę zrobić, no bo chociaż jeden blok przerwy powinien zostać, bo wtedy by wszystko brzydko wyglądało, okej. Nie mogę tak cały czas trzymać shifta, muszę tak zrobić, tak, no wtedy robię tak, no i dlatego właśnie wypadłem do otchłani. No dobra, nie będę tego robił jakoś mega dużego. I tam chyba też z 1, 2 bloki zostawię. No i <clears throat> będzie wszystko ładnie wyglądało. No i nie będą w końcu skrzynie stały w przejściu, a z tamtymi niedokończonymi rzeczami zajmiemy się może, kiedy już będziemy mieli pokonanego smoka, bo ja już dawno planowałem pokonać smoka, ale ze względu na to, <clears throat> że chciałem jeszcze odwiedzić Nether, potem jeszcze właśnie dzisiaj no chciałem nagrać ten odcinek, jak trochę tutaj porządkuję te rzeczy, no. No i to będzie mój taki mały magazyn, nie będzie to jakieś duże pomieszczenie, <clears throat> to będzie małe pomieszczenie, o dobra, no i tak powinno wystarczyć. No nie, no chyba tak zrobię, albo czekajcie, może zrobię tak, a niech to sobie poleci. Zrobię tak, że tutaj będzie wejście. No i zrobimy z tym trochę inaczej. To sobie dam na środku, tam gdzie będzie się wchodziło. O, no i będzie trochę lepiej wyglądało. Jak to zniszczę, to na razie wygląda to bardzo dziwnie.
Ale do tej pory dopiero. O, zobaczcie, czy to złapię. O, złapałem. Patrzcie, jak to teraz dziwnie wygląda. <clears throat> Przepraszam, ale mam chrypę. O, dobra, nawet może sobie zrobimy tak potrójnie. No i teraz tak, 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 tak. W zimę oczywiście znowu bardziej wrzucę do montowania, wrócę do montowania, bo teraz tam słabo montuję, daję jakąś animację, może jakieś momenty wycinam, no i tyle. <clears throat> A tak to dawałem szary ekran, kiedy był jakiś śmieszny moment w filmie, no i tam nawet bawiłem się czasami, obracałem na przykład ekran. Ale teraz jednak no nie mam dużo czasu na montowanie. Może w wakacje trochę będę bardziej montował, nie wiem. Jeszcze się ogarnie wszystko. <clears throat> Przecież jest początek lata, pierwszy dzień lata dzisiaj. Niestety ten dzień jest nie za ciekawy, no bo pada deszcz. No teraz akurat za oknem nie pada. No ale na pewno jest, no... Nie, chyba jest cieplej niż wczoraj, bo wczoraj taka pochmurna pogoda była, nie wiem. <clears throat> Cały czas padało. <clears throat> O ja. Ale dzisiaj mam kaszel. Ja jaką mam krypę. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będę tak co sekundę robił. No i dzisiejszego odcinka też za długiego nie chcę robić, no. O ja, wiecie jak ja teraz ryzykuję? No nie mam za dobrych materiałów, ale no warto by było ich nie stracić. <clears throat> No bo buduję coś konkretnego teraz i to bardzo, będzie to jedno z ważniejszych od teraz no miejsc tutaj. No oczywiście najważniejsze miejsce tutaj, no to na tej naszej wyspie to pewnie się już domyślacie. No chodzi o magiczny blok, no bo wtedy jakbym mógł <clears throat> zdobywać różne rzeczy. Czekajcie chwilę. Okej. Dobra, teraz potrzebuję trochę więcej tego. No to muszę się trochę bardziej wspiąć, albo nie, czekajcie, pójdę sobie trochę po mączkę kostną. No i chyba mam jakieś drewno, tak.
Ale szkoda, że nie mam czterech. Okej, dobra. Gdzie ja schowałem tą mączkę? O, tutaj mamy. To sobie ze dwa staki wezmę. No, to nawet jest za dużo. I to o wiele bardziej. No bo mi tam wystarczy z pół staka, ale tam już trudno. O, robi się dzień, jak widzicie. <clears throat> No i te drzewo może posadzę tutaj. A, no co ja robię? Chciałem, uwaga, chciałem no posadzić drzewo mączką kostną. O, dobra, no i mamy już drzewko, no i teraz je ścinamy. W ogóle mam siekierę diamentową, ale za bardzo się o nią boję, wiecie? Będę musiał też jakieś zabezpieczenie zrobić może do naszej wioski, no i to też może będzie jeden z bliższych odcinków z tej serii. No i takie rzeczy sobie muszę ogarnąć. O dobra, mamy już 4, nawet 5, no i będę mógł teraz posadzić największe drzewo w wersji świerkowej. O, no tak w ogóle nie jest ich duże, są tylko dwie wersje, te małe i te duże. Chyba że postawimy jeden blok i jeden liść, ale to już jest taka najmniejsza wersja. No dobra, <clears throat> ile tego mamy? Co tak mało? No nie wiem. No patrzcie, już jedno drzewo posadziłem, a wykorzystałem tylko 5 mączki kostnej. No to po co dwa staki brać? Po co? No dobra. <clears throat> No to może z pół staka zbiorę, ale mam nawet duże źródło drewna, no to jest ok. No dobra, będę miał pół staka. Dobra, tyle sobie zbiorę, no i na razie już idę, no i będzie z ponad dwa staki. O, jak to wygląda, patrzcie, no widzieliście kiedyś, jak skrzynie stoją tak w przejściu? No dobra, raz tak robimy. Chyba taki gracz Minecrafta każdy myk umie zrobić. No nie no, każdy gracz Minecrafta tak umie, chyba że sekundy temu włączył Minecrafta i nic o tym nie wie. No to nawet nie wie, jak się poruszać, jak na przykład chodzić, ale w ogóle pamiętam, że nie no, chyba nawet wtedy mnie na świecie nie było. No, albo już byłem na świecie, no kiedy były te najstarsze wersje. No nie mam chyba tyle lat co Minecraft, no bo mam 9,5, no i w grudniu skończę 10, no to a Minecraft ma chyba no 13 lat, no to <clears throat> a ja mam 9, no to jest o 4 lata Minecraft, no starszy.
No to duża różnica. O, dobra. No i teraz tak zrobię, już mogę zacząć robić ściany. No i całkiem fajnie to będzie wszystko się prezentować. <clears throat> Ale w ogóle nie wiem, czy to za fajnie będzie wyglądać, no bo no w ogóle wygląda to dziwnie, jak naładowane jest tutaj tyle dębu, a tutaj taki dom świerkowy, no magazyn świerkowy, no z świerkowego drewna leży. No to mam nadzieję, że to doda lepszego efektu, niż aby to pogorszyło. O dobra, to muszę zniszczyć. O dobra. On tutaj cały czas się kręcą poza światem. Co oni tam robią? Okej, okien nawet nie będę robił, bo one nam tylko przeszkodzą. Albo zrobię takie jedno okno, <clears throat> tak w środku, tutaj. O, dobra. No to też można, da się wykombinować. To też może całkiem fajnie wyglądać. O. A tutaj co? A dobra, nieważne. No dobra, no i tam damy skrzynię. No nie wiem, czy dzisiaj uda mi się cały zrobić, no bo bym chciał zrobić taki dach, no wiecie, jak w konkretnym domu. Czekajcie, ja mam auto jumpa? No pewnie, że mam, muszę je wyłączyć szybko, no bo <clears throat> jak wtedy mogę wejść na blok, przytrzymać W, no to wtedy wypadnę poza świat. A teraz patrzcie, ja sobie idę, no i nie wskoczę na blok, no i nie wypadnę poza świat. O, super, no dobra. O nie, drewno mi się już kończy, o Jezu, ile tej roboty. No dobra, ale no patrzcie, tutaj stąd wykorzystałem, nie wiem, z 3 staki, no to to jest naprawdę dużo. I tutaj wygląda, jakbym musiał jakieś bariery postawić. No tutaj na pewno też coś dam. No przecież tutaj nie chcę spaść. No nie wiem, co tutaj dać. No dobra, chyba zrobię tak. I tyle. No dobra. No i tutaj sobie no zrobimy podobnie. No dobra, tutaj sobie jeszcze posadzę jedno drzewo. O, dobra, mamy. No i ścinamy je teraz. O, dobra. No i zobacz, czy to doda fajnego efektu. O, zawsze mi się tak myli, że <clears throat> tak robię nie tym sposobem, no shift plus prawy przycisk myszy, tylko najpierw robię tak, no wiecie, że że tak, na przykład, że robię ten przycisk, a potem klikam te Shift plus, no, prawy przycisk myszy. No i to mi się często myli. O, tak zrobię. No nie wiem, czy to będzie fajnie wyglądało, ale będzie bezpiecznie. Okej, dobra. No i mamy takie coś. Możemy powiedzieć, że fundament mamy już zrobiony. O, tutaj jeszcze lecą patyki. O, to dobrze. <clears throat> O, tutaj jeszcze mamy jakieś drewno. O ja, ile tego ścinania, dobra. No i chyba dzisiaj to będzie wszystko. I jutro to po prostu dokończę. A teraz wszystko odłożę, o, do tej skrzyni. No i dokończę to może w kolejnym odcinku. A teraz zabieramy się za najgorsze, segregowanie. No właśnie. Okej, zmieściło się. No i rozwalamy pierwszą skrzynię. O ja, ile tego będzie. Będę żałował po tym, że zabrałem się do roboty dzisiaj. O Jezu, ile tego jest, widzicie? No i nawet już nie ma miejsca w ekwipunku. Okej, to zrobię taki myk, że tutaj dam skrzynię, no i szybko to włożę, zanim no, te itemy znikną. Ale przecież nie będę przesadzał, itemy tak szybko nie znikają. O, już to odkładamy, szybko, szybko. O, dobra, ostatni rząd. No, dobra. No i teraz odkładamy, <clears throat> teraz bierzemy po drugą część. O, dobra, no i nic nie znikło. Mamy wszystko, to teraz idziemy tam. No i tak to zrobię. Jeszcze wszystkiego nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak to wszystko będzie wyglądało. O, dobra, to odkładamy teraz. No i tutaj jeszcze coś mamy. O, tutaj mamy jeszcze 5 skrzyń. No to jak najbardziej na plus. No i teraz chcę coś sprawdzić, czy mam nadzieję, że to jest równe. No wiecie, że po prostu, że zostaje. Nie, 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 w każdym domu tak jest, no to nie wiem w ogóle, czemu ja mówię. O, i tutaj takie okno sobie chcę zrobić, o. No nie, no wtedy będzie za duże. Albo takie okno da się gdzieś wcisnąć, ale naprawdę za duże, za duże. No to lepiej, abym jeszcze trochę dał tych skrzyń. No dobra, no to chyba mogę się brać za kolejną skrzynię, no. Nic mi nie pozostało, niestety.
Okej, bierzemy kolejną skrzynię. O dobra, no i mamy też trochę skrzynek, aż 5, no to okej. No tutaj dam 2. No nie no, ale wtedy będzie okno za małe, no bo jedną kratkę ma mieć, no to to niszczymy. No i tutaj niestety musi zostać jedno. No właśnie tak myślałem, że tak będzie. No patrzcie, to za ciekawie teraz nie wygląda. Bo tutaj chciałem zrobić okno. Dobra, już niech tak zostanie. No i teraz, aby to dodało jakiegoś fajnego efektu, chcę coś wymyśleć. O, żelazo już się nawet całe przetopiło. No i mogę chyba, no nie, no jeszcze zapomniałem to odłożyć. No i właśnie tak będzie wyglądała ta segregacja. No trochę to czasu zajmie, no i jeszcze potem będę musiał oznaczyć, gdzie co jest, posegregować to sobie wszystko, bo na razie robię to wszystko na odwal. Wszystko kładę tam w obojętne miejsce, no i potem będę musiał to wszystko posegregować, ale myślę, że to wygląda dosyć fajnie. No i już skrzynek tutaj ubywa, no i wygląda to już coraz lepiej. O dobra, teraz to niszczymy. No i to chyba będziemy, ten odcinek chyba będziemy już kończyć na 22 minutach. No w ogóle jak na odcinki z OneBlocka, to jest tylko, no to jest w ogóle krótki film, no oczywiście jak na OneBlocka, no bo jak na przykład, nie wiem, z jakiejś innej serii na przykład z, no wiecie, tej mojej głównej, no to tam jednak nie, no bo no też tam nagrywam takie długie, ale najdłuższe nagrywam po prostu z tej serii. O, dobra. No i chyba już wiecie, jak to będzie wyglądało. Jeszcze czekajcie chwilę. Jeszcze sobie oznaczę, gdzie ma być te okno. No dobra, już to zniszczę łapką, bo chciałem znaleźć siekierę, ale już to zniszczę łapką. No dobra. No i tak to właśnie będzie wyglądać. No i tutaj jeszcze dam jakiś fajny efekt do tego. No dobra, dzisiaj się trochę do roboty zabrałem z tym. Lecz jeszcze to nie wygląda, jak to ma wyglądać wszystko, czyli picobello. No dobra, teraz pozwólcie, że zobaczę, jak ta nasza wyspa wygląda z góry. Lecz nie mam elytry. No co? Muszę zrobić niestety tak. No i tak.
No dobra, no myślę, że wygląda to lepiej niż wcześniej. No patrzcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj jeszcze będę musiał coś poprawić, tam jeszcze dobudować, no i myślę, że będzie już wszystko ok. Dobra, myślę, że odcinek Wam się spodobał, ale zanim się z Wami pożegnam, to przerzucę się na normalny tryb, czyli na survivala. O, dobra. O dobra, jesteśmy na survival. Dobra, teraz mogę się pożegnać. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę do góry, subskrypcję. No jak w tamtym odcinku oczywiście mówię, że to jest jedyna rzecz, którą dzisiaj montuję. Dobra, na razie.